No i co, nie chcemy tu wyciskać? Ja nie rozumiem, co tu się dzieje.
Też najważniejsze, żebym se last hitował. Last hitował! Mopki! Mopki! Gdzie są kurwa wszystkie mopki? Tu, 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 tu. Wszystkie mopki w cię e, e, eło.
Mopki.
Chuj wam w dupę wszystkie mopki. Tu, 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 tu. Zjem was. No i mopka do kolekcji, pyk.
Zabrakło ich, tak?
Znowu kurwa sobie jem. Om niom niom. Mopka. Pyk, kolejnego wpierdalam. Jak szalony. Tutaj działam. Kurwa, z lasty, tylko last hituję i już jestem pod jej wieżą.